Cześć, zrobiliśmy wczoraj duży progres, było świetnie.
Prawda, nie było źle.
Widzisz? Nie nienawidzisz mnie aż tak bardzo.
Nigdy nie powiedziałem, że cię nienawidzę.
Więc jesteśmy przyjaciółmi?
Przestań marzyć. Siema! Nie przyszłaś dzisiaj do szkoły, co się stało?
Jestem chora, chyba mam katar.
Widzisz, tak się dzieje, kiedy zbyt długo widujesz się z tym kotem, mówiłem ci.
No miałeś rację.
Przyniosę ci notatki, potrzebujesz czegoś jeszcze?
Czekoladki proszę, te, które ja ci dałam.
Okej, jestem w drodze.
Dziękuję ci bardzo.
Ale proszę, staraj się znów nie chorować.
Czemu? Martwisz się o mnie.
W twoich snach po prostu nie chcę, żeby mi ktoś przeszkadzał.
Dzięki ci bardzo za wczoraj, czekoladki były pyszne.
Nie ma za co.
Widziałeś wyniki? Mieliśmy szóste miejsce w projekcie.
Tak widziałem dzięki mnie?
O tak?
To po prostu prawda.
Puh.
Więc co teraz robisz?
Bawię się z kotem. Tak ogólnie to dałam mu imię.
Jak go nazwałaś?
Haru, to znaczy wiosna po japońsku.
To piękne imię.
I know, right?
Tak w ogóle to staraj się nie być zbyt długo na na zewnątrz, żebyś nie złapała kataru.
Dobrze, szefie.
Sukienka, którą wczoraj miałaś, była bardzo piękna.
O, naprawdę? Dziękuję.
Tylko powiedziałem, że była piękna. Nie musisz się podniecać. Słyszałem, że gwiazdy będą bardzo widoczne tego wieczoru. Chcesz wyjść ze mną?
Um,